Urządzenie opylające MINI Duster 2 amerykańskiej firmy Worldwide Technology pracuje w kopalni Bobrek Centrum w pokładzie 503 w dowierzchni czwartej badawczej w oddziale GLP-8. Służy on do neutralizacji zagrożenia wybuchem pyłu węglowego na dole kopalni poprzez opylanie powierzchni pyłem kamiennym. W optymalnych warunkach stosunek pyłu kamiennego do węglowego na opylanych powierzchniach wynosi 92 do 8. Jak wynika z testów przeprowadzonych w USA, wydajność opylania mini dusterem w porównaniu ze zwykłym opylaniem ręcznym jest większa o 30%. Jest to spowodowane głównie równomiernym rozłożeniem warstw pyłu na opylanych powierzchniach. Prosta konstrukcja oraz brak skomplikowanych elementów elektrycznych sprawiają, że urządzenie to jest niezawodne i łatwe w obsłudze. Mini Duster zasilany jest sprężonym powietrzem o ciśnieniu od 3 do 7 atmosfer, dostępnym z rurociągu kopalnianego. Pod wpływem sprężonego powietrza pod membraną w zbiorniku głównym, który ma pojemność 450 litrów, następuje proces fluidyzacji, czyli upłynniania pyłu kamiennego, który zyskuje właściwości cieczy i dokładnie przylega na opylanych powierzchniach. Maksymalne rozprowadzenie pyłu przy średnicy węża 55 mm wynosi 100 litrów na minutę. Stosuje się 15-metrowe moduły wężowe, które można łatwo połączyć za pomocą szybkozłączy w jeden odcinek o długości maksymalnej do 900 metrów. Mini Duster pracujący w dowierzchni czwartej badawczej jest umieszczony na platformie stojącej na spągu i jest co pewien czas przenoszony za postępem przodka. Możliwe są również rozwiązania do montowania na kolejce podwieszonej lub płozach. Do opylania potrzebne są dwie osoby. Jedna z osób steruje urządzeniem, druga natomiast trzyma końcówkę węża. Opylanie rozpoczynamy od podłączenia urządzenia poprzez węże do rurociągu ze sprężonym powietrzem. Napełniamy zbiornik pyłem i zamykamy szczelnie pokrywę. Otwieramy zawór zasilający, a narastające w zbiorniku ciśnienie dociska pokrywę, uniemożliwiając jej otwarcie. Otwieramy zawór regulacyjny powietrza wypływającego oraz zawór doprowadzający upłynniony pył kamienny. Zaworami tymi sterujemy natężenie strumienia oraz ilość pyłu kamiennego w strumieniu. Osoba trzymająca końcówkę kieruje strumień na opylane powierzchnie.
To jest do końca puszczone? Mocniej puść, do końca. Powietrze, o! Koniec? Koniec. Nie ma pyłu.